Słyszałam, jak we Wrońcach rozmawiali o tym miejscu. Ard Serbin, dom pań lasu. Chłopi bali się tego miejsca, a baron uważał, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Wyruszył na bagna szukać żony. Nie wiem, czy ją znalazł.
Szkoda, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Odnalazł żonę i wyjechali gdzieś daleko. Z Anną nie było zbyt dobrze.
Szkoda. Miejsca, a baron uważał, że panie lasu są bajką dla niegrzecznych dzieci. Swoją drogą, ciekawe co u niego.
Nie żyje. Powiesił się po śmierci żony. Jego córka jest w Novigradzie.
Szkoda.
Róbmy, co mamy do zrobienia.
Musimy wejść na szczyt góry i znaleźć Imlerita. Chłopi z velen nazywali tę noc świętem darów. Nie wiem dlaczego.